Hej kochani, y, widzimy się w sobotę na koncercie w Zakopanem, nie mogę się Was doczekać. Y, Przy okazji tego, że wybieram y, się y, w góry y, i tego, że non-stop ostentacyjnie przez niektóre portale mm, jakby lekceważona jest y, y, prawda, którą mówię, a y, kłamani są ich czytelnicy, dostaję y, dużo też wiadomości od moich znajomych, którzy mieszkają w tych górach, że super, że się tam przeprowadzam. W związku z tymi e, oczywiście ym, no, tytułami tutaj y, je macie. Także jeszcze raz y, y, mówię, bo już to powtarzałam y, kilkukrotnie jako najgłupsza plotka. Y, nie, ja nie, nie, nie chcę mieszkać w żadnych górach i to nigdy nie był mój, y, to moje marzenie. Zawsze mnie ciągnęło y, do wody, y, więc y, to, że mój partner, nie wiem, mój tata, czy mój e, najlepszy przyjaciel buduje sobie e, jakąś tam e, w celach inwestycyjnych czy wynajmowych em, opcję mieszkaniową, to nie znaczy, że to jest od razu dla mnie, moje i naprawdę no nie wykorzystujcie mojej twarzy do takich głupot i kłamania moich fanów. Zwłaszcza, że już się wypowiedziałam na ten temat, zdementowałam to i uwierzcie mi, że jeżeli kiedykolwiek będę chciała uciec i zbudować wymarzony dom dla siebie, to nigdy nie zobaczycie go na Instagramie, bo będzie on wymarzony, co za tym idzie z daleka od gapiów. Czy to nie jest logiczne? E, czy to nie jest jakaś delikatna przesada, co tu się odwala? Wolfie? Nie jest, tak? Mhm. No dobrze.